41 level. Witamy. <laughs> Siema, wbijamy 50 level i słuchajcie, dostałem zaproszenie na pierwszego Espurra. Wow, wbijamy oczywiście używając zdalnego Raid Passa i sobie zrobimy tego nowego Pokemona. Dobra, słuchajcie, Espurr, pierwszy raz ever Pokemon z szóstej generacji. <laughs> Ale szybko zszedł. 5 sekund, co to było? Nawet nie zdążyłem użyć mojego ataku typu Charged. Dobra, zobaczmy, jakie mamy nagrody. Golden Raspberry, dwa Revive'y, dwie super potki, jeden Rare Candy, 1000 Dusta. Okej. To jest ten Pokemon, niespodzianka, 705. Od razu Pineapple Berry poleci do niego. I podkręcamy. I za pierwszym... O, już myślałem, że za pierwszym razem siądzie, słuchajcie. Każdy, kto jest nowy, zostawia łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Klika w przycisk czerwony subskrybuj. Dziękuję. Jedziemy po 100 tysięcy subów. 705 pineapple'ów. Co ja mówię? 705 CP ma ten Pokemon. Nie wiem, jaka jest setka ani nic, bo nie ma żadnych informacji na temat tego Pokemona jeszcze na infografikach. Dopiero teraz się pojawił na rajdach. Siedzi. <laughs> Nowy wpis do Pokédexu. To lubię. 677 to jego numer w Pokédexie. Appraisal. Max ataku. Tylko wydawało mi się, że rzuciłem do niego malinkę, a mi się coś musiało pomylić w takim razie. Dobra, łapiemy kolejne Pokemony, bo tutaj trzeba zdobyć ich jak najwięcej.
Jeszcze w międzyczasie oto medale, jakie udało mi się zdobyć. Pokonaj 50 różnych gatunków Pokemonów, wykonaj 2500 zadań, złap 2,5 tysiąca mrocznych typów Pokemonów, odwiedź 2000 unikatowych Pokestopów, złap 2,5 tysiąca ziemnych typów Pokemonów, złap 2,5 tysiąca roślinnych typów Pokemonów, złap 2,5 tysiąca latających typów Pokemonów, złap 2,5 tysiąca ognistych typów Pokemonów, przejdź 10 tysięcy kilometrów, obroń gymy przez ponad 15 tysięcy godzin, złap 2,5 tysiąca wodnych Pokemonów, złap 2,5 tysiąca elektrycznych typów Pokemonów, złap 2,5 tysiąca lodowych typów Pokemonów, złap 2,5 tysiąca robaczych typów Pokemonów, złap 2,5 tysiąca duchowych typów Pokemonów, nakarm jagodami 15 tysięcy razy gymy, zdobądź 10 milionów kilometrów podczas wymian, zarejestruj w Pokédexie 151 Pokemonów, użyj Lura Modula, żeby pomóc 25 trenerom Pokemonów złapać Pokemony, zewoluuj 2000 Pokemonów, złap 2,5 tysiąca trujących typów Pokemonów, zostań najlepszym przyjacielem z 20 trenerami, Złap 2,5 tysiąca walczących typów Pokemonów. Złap 50 tysięcy Pokemonów. Wykluj 2,5 tysiąca jajek. Kolejny platynowy medal. Złap 2,5 tysiąca psychicznych typów Pokemonów. Złap 2,5 tysiąca kamiennych typów Pokemonów. Osiągnij strajki 50 razy pod rząd. Zarejestruj 100 Pokemonów z regionu Johto. Wygraj 4000 walk w gymach. Złap 2,5 tysiąca normalnych typów Pokemonów. Wygraj 100 rajdów ze znajomymi. Odwiedź 50 tysięcy Pokestopów. Straduj się 2,5 tysiąca razy. Złap 2,5 tysiąca stalowych Pokemonów. Złap 1000 Pikachu. Także to wszystko, jeśli chodzi o questy. Profesor nas tutaj przywitał.
Wbijanie 40 levelu pierwszego, spower Pokemona 20 razy, legendarnego, wygraj 30 rajdów, złap 200 Pokemonów jednego dnia. No to łapiemy 200 Karpik, hop. I zaraz wychodzimy na rajdy, bo kurczę, się rajdy kończą zaraz. Trzeba by było jeszcze zrobić parę rajdów lokalnie, bo już nie mam raid passów zdalnych. 2 Magikarp Candy XL, sztos. Tutaj jeszcze są Espury. To zaraz w nie wejdziemy. No, trzeba nie porajdować. Tak, ja już tutaj po rajdach w większości. Tu nagrywanko się szykuje na Loot Quest. Tu pakowanko, jak żeście mogli zauważyć zresztą za live'em. Tu też rozpakowane te rzeczy szybko tak na hura. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zaczyna się rajdzik. Zobaczcie, to jest ten Pokemon Espurr, na którego polujemy dzisiaj cały dzień. I rajdujemy sobie, bo on jest spoko. I to jest ten tajemniczy Pokemon z tych rajdów, które były zapowiadane już jakiś czas temu. Były takie spoiler alerty przez Niantic, takie krótkie filmy, z których można było zobaczyć, że tam w tle samolotu jest numer w Pokédexie tego Pokemona. 28 rajdów wykonanych. Dobra, Espurr, 701 CP. Rzućmy mu tutaj Pineapple Berry. I tutaj już idę po klucze. I wychodzimy na kolejne, ostatnie rajdy. Już tutaj muszę je zrobić niestety lokalnie, bo mi się skończyły zdalne raid passy. Dobra, siedzi. Dobra, i tak jak widzę, to nie zdążę dobiec już na te rajdy wszystkie, bo tutaj jeden się kończy za 2 minuty, a tamten <laughs> jeden się skończył już na tego Espura. To słuchajcie, ja szybko wbiję zdalnie na tego Chimchara, a zanim dobiegnę na pocztę, to my go zbijemy po drodze. Zrobimy tędy, pójdziemy. Zaproszę osoby, które są online, bo tutaj też osoby mnie zapraszały na te rajdy. <laughs> Także szybkie wbijanie na żywo na odcinku. Dzisiaj live był bardzo fajny. To jest ten Pikachu z zakończenia sezonu w Go Battle League za 10. rangę.
Panie i panowie, to jest ten dzień.
Pikachu siedzi. Powiem wam tak. Mnie nie jara ten Pikachu. Ani trochę. A zdobyłem go tylko dlatego, żeby... No czy się mnie nie pytali, czy mam go, czy nie mam. Ja nie gram w Go Battle League. Zrobiłem to po prostu, żeby mieć odbębnione to.
Teraz, tak jak mówiłem, będą również osobne rangi. 24 level. 24 poziomy właściwie w Pokemon Go. Dobra, ktoś wbił, ale nie wiem kto, bo nie widzę. W ogóle jutro mam pierwszą i jedyną okazję na wbicie rajdu. Epicki skład mamy w takim razie. Każdy chce wbić te 30 raid passów dzisiaj. Chcę zrobić kilka pieczeni na jednym ogniu. Chimchar. Dajemy. To muszę go teraz szybko... Znaczy ja mam tylko misję zbicie rajda, co nie? To jak nie będzie shiny, to z niego wyjdę szybko. Dajcie mi tylko nagrody. I tyle. Bo mi on do niczego niepotrzebny. Dobra, dziękuję za nagrody. 29 rajdów. Ej, to jeszcze jeden tylko. Nie, to nie ten, to ten dalej. To się pomyliło. A, i w ogóle z koleżanką przygotowaliśmy kolejną piosenkę. Ulalala, gram w Pokemony. Posortujmy sobie Pokemony według setki. Tak jak już wspomniałem, będę power-upował legendy. Tutaj mamy setkę, wzmocnienie. 13 razy jest wzmocniona. Jeszcze mam tam kilka kolejnych legend do spower-upowania. Na przykład trójeczka, gwiazdeczka i względem CP. Zjedźmy niżej. Powinienem sobie Mewtwo spower-upować w ogóle. Ale też taką giratinkę spoko będzie zrobić. Ok. 20 razy legendarny Pokémon został spower-upowany. Tak jest. I 9 minut zostało do tego rajda. Lumineon. Ile on ma? 3 gwiazdki, tak? Dobra, robimy. Darmowy raid pass jest za darmo. Wątpię, żebym zdążył dojść tam na ten rajd. Jeszcze jeden. Kto to był? Matthew. Zontor. Nie wiem, który level ma Czuły Gary na przykład, ale możemy zobaczyć. Czy jest jeszcze Marta? Jest. Ale nie masz za... A, możesz, dobra. Marta i Magdalena jeszcze. Madzia nie może. Aha, dobra, to jeden mogę wysłać jeszcze. Czyli wszyscy dostali? I idziemy. <laughs> Ale ciemno, czemu w ogóle lampy pogasili? Aż się zaczynam bać. O co chodzi tutaj, na tej ulicy?
Może prąd wysiadł w ogóle w mieście? Bo się nigdzie nie świeci, zobaczcie. Całe... W ogóle te... Znaczy ta część ulicy się świeci, a ta w ogóle. Dopiero tam dalej się świeci. Nie wiem, co jest grane. A teraz będzie hazard w ogóle, bo z 42 levelem będzie śmiesznie wbijać, bo tam do Eevee to trzeba zrobić ewolucję różnych Eevee. No i to będzie ciężkie, bo ja sobie nie przygotowałem tych... Dobra, rajdzik się zaczyna. Lumineon. Weź się, Hiko, nie przewróć tylko. Dobra, trójka osób jest. Lumineon tutaj walczy. Dragonite tak samo. Ze swoim Outrage'em. Kurde, jaram się. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też się jaracie tym 50. levelem i wbijaniem znowu od początku do końca. Bo ja tak. Chęć do gry wróciła, poziom 200, albo nie. It's over 9000. <laughs> Dobra, teraz w tym momencie zbijam i mam wykonany ostatni etap brakujący do odblokowania 40 levelu w Pokemon GO. Dajcie znać, czy byłem pierwszy w Polsce. Jej. 3 Raspberry, Charge TMK, 8 potek, Rare Candy i Lumineon. 1204. Hop, rzucamy, wychodzimy z niego. I teraz ten moment. Hikomikos. Trener. Zadania. Wszystkie. 41 level wbity. <laughs> Mamy to. Zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmikiem, jeśli podobało wam się wbijanie 41 poziomu. A my widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokemon GO. Za chwilę kolejny etap. Już jutro w kolejnym odcinku 42 wbijamy. Łapka w górę i subskrypcja. I widzimy się w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się ciepło. 41 level. Witamy. <laughs> Moje nagrody: Max Candy, okulary, Raid Pass, inkubator, 20 malinek, 20 potek, 20 revive'ów max i 20 ultraboli plus okulary specjalne na 41 level. Dziękuję wam bardzo za wbicie 70 tysięcy subskrypcji. Jedziemy po 100K. Zostawcie subika na koniec. Motywację do tworzenia kolejnych materiałów dla was. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Cześć! <laughs>
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.